Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witajcie na moim kanale Marta Sapielak D I Y Garden. Znajdziecie mnie również na Instagramie, a link do mojego Instagrama będzie w opisie tego filmiku. Słuchajcie, jesteśmy przy mojej hortensji pnącej. Moja hortensja pnąca jest przepięknie zapąkowana, ale dzisiaj pod moją hortensją pnącą będę sadzić ciemierniki. I w tym wideo, w tym odcinku chciałabym Wam troszeczkę opowiedzieć, podpowiedzieć, jak sadzić ciemierniki, bo niby to jest takie proste i oczywiste, że wyciągamy z donicy, wkładamy do ziemi i ta roślina powinna nam rosnąć. Natomiast w przypadku ciemierników jest kilka takich kluczowych elementów, na które warto zwrócić uwagę podczas sadzenia. Pokażę Wam również i opowiem o odmianach ciemierników, które można uprawiać śmiało i z powodzeniem w donicy. Także zapraszam na kolejne wideo. Ja mam na imię Marta. Zaczynamy. Słuchajcie, nasze ciemierniki, żeby pięknie co roku kwitły, kwitły bujnie i obficie, muszą mieć zapewnione odpowiednie stanowisko, czyli rabata musi być odpowiednio przygotowana dużo wcześniej. Pamiętajcie, że ciemierniki posadzone raz nie lubią przesadzania ze względu na bardzo kruchy system korzeniowy. Czyli tutaj sadząc ciemiernika już na, w to miejsce docelowe, należy pamiętać o tym, żeby to, to, to stanowisko wybrać w odpowiedni sposób. Dobrze zdrenowana ziemia, czyli jeśli mamy jakąś taką rabatę, która jest, no, będzie w jakiś sposób zalewana, to dobrze jest wykonać dren, czyli wykonać głębszy dołek, na dno takiego dołka wsypać keramzyt czy jakiś drobniejszy kamyk, wymieszać to jeszcze z piachem i dopiero na tę, na to ziemię kompostową, wapienną ziemię oczywiście. I w takie miejsce możemy sadzić ciemiernika. Kolejny warunek to jest odpowiedni cień. To nie może być, słuchajcie, taki cień, bo często też takie pytania dostaję, że mam świerki i pod tymi świerkami posadzę sobie ciemierniki. Wszystko zależy od tego, jak duże te świerki są i czy są one podcięte, czy są to po prostu świerki, które, po prostu, które sobie rosną i panuje tam naprawdę taki głęboki cień z brakiem dostępu do słońca. Ciemierniki tego nie zniosą, bo one potrzebują w okresie późnej jesieni, zimy i wczesnej wiosny dużo słońca do tego, żeby pięknie kwitnąć. Natomiast tego słońca w ogóle praktycznie nie potrzebują w ciągu lata i tutaj musimy nasze ciemierniki chronić, bo to słońce poparzy im po prostu liście.
Na to musimy zwrócić uwagę. Dlatego ja wybrałam moją hortensję właśnie. Tutaj jest podniesiona grządka, więc na pewno tych ciemierników, korzeni ciemiernikom nic nie będzie, woda nie będzie zalewać. Do tego jesienią, zimą, wczesną wiosną, tak jak jeszcze teraz o tej porze, zobaczcie, jaki tutaj jest piękny cień, a potem w lecie tutaj z tych moich rabat i z wysokich drzew, które rosną za ogrodzeniem, będzie piękny cień właśnie w największe, w, najwięk-, w godzinach największej operacji słońca, czyli gdzieś tak od godziny piętnastej. I to jest perfekcyjny cień, perfekcyjne stanowisko do tego, żeby ciemierniki czuły się i rosły pięknie. Słuchajcie, są też odmiany ciemierników, które z powodzeniem można uprawiać w donicach i takim ciemierni-, takimi ciemiernikami są wszystkie odmiany z grupy Helleborus Niger. Ja uprawiam moje ciemierniki właśnie w donicach. Przetestowałam, przetestowałam ten sposób uprawy, bo moje ciemierniki czarne jakoś niespecjalnie chcą się czu-, czują się na grządkach i one dostają różnych plam i potem w momencie, kiedy one zakwitają, czyli jest to gdzieś tam końcówka grudnia, styczeń, wtedy, kiedy jest najwięcej tego błota, wody, to dostają jakiegoś grzyba. To są też ciemierniki właśnie Helleborus Niger, są ciemiernikami bardzo niskimi. One dorastają zaledwie do trzydziestu centymetrów wysokości, więc tym bardziej ta woda im w moim przypadku, w moim ogrodzie przeszkadza. I ja ciemierniki właśnie z tej grupy Helleborus Niger uprawiam w donicach i tutaj Wam pokażę, jak można sobie połączyć z jakimi roślinami ciemiernika, żeby stworzyć piękną kompozycję. Bo na przykład można to zrobić z taką paprocią, jaką jest języcznik. Słuchajcie, wiem, że jak ja mówię paproć, to każdy myśli, że to jest kwaśne, o, zaraz myśli o kwaśnym podłożu. Akurat w przypadku tej paproci jest zasada taka i ona preferuje stanowiska bardziej wapienne. Do tego dołożę jeszcze muehlenbeckię, która również świetnie sobie poradzi w półcieniu, tak jak i ciemiernik, tak jak i właśnie języcznik. I stworzy mi to wszystko piękną kompozycję. W donicy, donicę na zimę będę przenosić do, e, słuchajcie, do mojej szklarni i tam będą się czuły świetnie. Wszystko mi pięknie przezimuje, tak jak to mi przezimowało tej czy poprzedniej zimy. Właśnie ciemierniki uprawiane w donicach i właśnie tych, z tej grupy Helleborus Niger, one się najlepiej nadają do uprawy w donicach. Ja tutaj mam już przygotowanego ciemiernika. Wcześniej wykopałam również dołek i zaraz Wam pokażę, jak wygląda system korzeniowy ciemiernika, który był zbyt długo uprawiany w donicy. To jest mój tegoroczny nabytek. Jest to ciemiernik orientalny Cecilia. Zobaczcie, jaki to jest system korzeniowy, jak bardzo zbita jest bryła korzeniowa. I teraz co robimy? Absolutnie pod żadnym pozorem Nie chwytamy za nóż i nie obcinamy, nie przecinamy tych korzeni, bo tak się robi w przypadku innych roślin, żeby te korzenie wystymu-, wystymulować i zmusić do rośnięcia. W przypadku ciemierników, a te korzonki są tak delikatne i kruche, zupełnie tak jakbyście wzięli sobie chipsy i zaczęli zgniatać. Trzeba bardzo delikatnie, choć częściowo, słuchajcie, choć częściowo rozluźnić tą bryłę korzeniową i choć część tych korzeni nakierować do dołu. Ale nie wolno pod żadnym pozorem tego rozcinać. Druga sprawa, jeśli sadzimy sobie ciemiernika, dobrze widać, sprawdziłam, to tutaj ta szyjka, tutaj ta podstawa nie może być przykryta. I często, gęsto zdarza się tak, że jak my kupimy ciemiernika, to on jest po prostu, ta szyjka jest przykryta ziemią w nadmiarze i najlepiej sobie tutaj też bardzo delikatnie tą ziemię ściągnąć. Słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że jeśli tego nie zrobimy i, za, i przysypiemy jeszcze dodatkowo naszą e, ziemią w momencie, kiedy będziemy sadzić, też możemy spowodować to, że nasz ciemiernik przestanie kwitnąć albo w ogóle nie będzie kwitnął. Także warto o tym pamiętać. I słuchajcie, tak przygotowany ciemiernik z rozluźnioną bryłą korzeniową będziemy sadzić. Ja już mam przygotowaną ziemię, słuchajcie, wymieszany kompost. Zobaczcie, mój kompost z ziemią torfową i z łupinkami ze skorupek, z mielonymi skorupkami z jaj, żeby dodać trochę wapnia. I teraz wsypuję sobie do takiego dołka. Ale jeśli nie macie skorupek, słuchajcie, o, to już Wam pokazuję. Tu mam skorupki, a tu mam popiół. Możecie użyć popiołu, e, który również podniesie Wam P H gleby. Teraz w tak przygotowany dołek, ja akurat drenu nie robię, bo moja rabata tutaj jest podwyższona. W tak przygotowany dołek będę sadzić ciemiernika. I pamiętajcie, żeby tej tutaj podstawy nie przysypywać, bo nasz ciemiernik przestanie kwitnąć. Obsypujemy taką przygotowaną ziemią delikatnie, nie za mocno dociskamy z każdej strony. Podlewamy, jeśli to jest konieczne. W moim przypadku nie jest to konieczne. Etykieta ląduje. Ciemiernik oznaczony może sobie rosnąć dalej.
Razem z Wami posadzę jeszcze tego ciemiernika Helleborus Niger w odmianie Happy Days do donicy, razem właśnie z muehlenbeckią i z paprocią. Wszystkie te trzy roślinki preferują wapienne podłoże, więc będą się razem czuły bardzo dobrze. Zobaczcie, jaki, jakie ma piękne, dorodne torebki nasienne ten ciemiernik. Pięknie przebarwiony na seledynowy kolor. On kwitnie na biało. W momencie, gdy zaczyna przekwitać, robią się te płateczki, a właściwie działki kielicha robią się, słuchajcie, limonkowe, a potem, no tutaj już brązowieją i opadają. Natomiast co Wam chciałam powiedzieć i z jakim paradoksem spotkałam się właśnie przy ciemiernikach. Kilkakrotnie zdarzyło mi się, że ktoś tam udostępniał, i to było na Instagramie, udostępniał taką informację, że w momencie, kiedy te kwiaty ciemiernika zaczynały przekwitać, czyli zaczynały zmieniać kolor, on wycinał te, czy ona wycinała, już nieważne, wycinała te kwiaty po to tylko, żeby wystymulować roślinę do, i zmusić roślinę do ponownego zakwitnięcia. Słuchajcie, to jest totalna nieprawda. Nie ma czegoś takiego jak zmuszanie ciemierników do ponownego kwitnienia, bo to się nie wydarzy. Nie ma takiej opcji. Bo ciemiernik, słuchajcie, to, że on zakwitł sobie w połowie grudnia, to jest pierwsze. I on je, po pierwsze, a po drugie to jest fakt, że zobaczcie, mamy piąty, szósty kwiecień i on nadal jest w takiej fazie i jeszcze mu zejdzie gdzieś półtora miesiąca do tego, żeby te nasionka z tych torebek uwolnić. Także nie ma takiej opcji, że my zmusimy nasze ciemierniki do ponownego kwitnienia, bo no to nie jest, nie jest ta, to nie jest ten rodzaj bylin, żeby do tego doszło. No i ja teraz, słuchajcie, sobie będę sadzić tutaj ciemiernika razem z tymi roślinkami. Tutaj, o, słychać już jaka, nie wiem, czy mi się w ogóle uda rozluźnić. Może coś, cokolwiek. Chyba nie za bardzo. Na pewno tutaj, zobaczcie, odsłonię tą szyjkę, bo w momencie, kiedy będę przysypywać moją ziemią, po prostu wymienię mu tą ziemię, ale też nie chcę mocno przykrywać. I tutaj razem z muehlenbeckią i z paprocią będzie sobie rósł. Natomiast w przypadku innych roślin rozrywamy korzenie o właśnie w ten sposób. I w ten sposób stymulujemy naszą roślinę do tego, żeby ona sobie wypuściła i szybko się zadomowiła na rabacie czy w donicy. To samo zrobiłam z muehlenbeckią, teraz przysypię ziemią.
Jak już jestem w temacie, słuchajcie, ciemierników, to opowiem Wam jeszcze o jednej ciekawostce, a mianowicie o budowie kwiatów ciemiernika. Słuchajcie, to nad czym my się tak zachwycamy u ciemierników, czyli nad płatkami, tak faktycznie nie jest płatkiem ciemiernika. Są to działki kielicha. Płatki ciemiernika w drodze ewolucji zostały przekształcone w nektarniki i to są faktyczne płatki. O właśnie te trąbeczki malutkie tutaj są płatkami, to są płatki faktyczne ciemiernika i one u ciemiernika nazywają się nektarnikami. Tutaj mamy piękne prąciki, no i słupki, z których po zapyleniu powstaną takie torebki nasienne. To jest ten sam ciemiernik w odmianie Cecilia, tutaj już przekwitnięty. Natomiast, żeby zrozumieć i zobaczyć różnicę, zobaczcie, w przypadku bratka to są płateczki, czyli odwracając na tą stronę, my się My podziwiamy piękne bra- płatki bratków. W środku oczywiście są e, słupki i pręciki. Natomiast tutaj jak sobie odwrócimy i zaraz Wam zrobię porównanie, to to są o te zielone części są e, właśnie tymi działkami kielicha. Natomiast ciemiernik, zobaczcie, ciemiernik tego nie ma. To są liście, te dwa tutaj to są liście, ale nie ma tej, e, tych działek kielicha. To są działki kielicha, które chronią właśnie te nektarniki przed różnymi czynnikami takimi mechanicznymi jak silny wiatr, mróz, deszcz. I one, o, zobaczcie, w ten sposób chronią te nektarniki, czyli płatki, przed działaniem różnych czynników. I to jest taka ciekawostka. I zobaczcie, każdy kwiatek będzie miał te działki kielicha tutaj. Tutaj ma żółte akurat, ziarnopłon też ma żółciutkie, a ciemiernik jest pozbawiony. To taka ciekawostka dla Was. Razem z Wami w dzisiejszym wideo posadziłam ciemierniki, podpowiedziałam, na co szczególnie zwrócić uwagę podczas sadzenia, jakie to powinno być stanowisko, jaka to powinna być gleba. Posadziłam też mojego pięknego ciemiernika Helleborus Niger, czyli ciemiernika czarnego w odmianie Happy Days do donicy. I podpowiedziałam Wam, jak można sobie stworzyć kompozycję z innymi roślinami, czyli z muehlenbeckią na przykład, czy z paprocią języcznikiem. Obydwie te roślinki, tak jak ciemiernik, tolerują właśnie zasadowe podłoże. Pamiętajmy jedynie, że uprawiając nasze ciemierniki w donicach, musimy je podlewać bardzo regularnie i również dosilać do tego, żeby zmusić, no dostarczyć właściwie zmusić to nie, ale dostarczyć naszemu ciemiernikowi odpowiednich składników odżywczych, po to tylko, żeby on nam kolejnego sezonu pięknie zakwitł w okresie właśnie Bożego Narodzenia.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo serdecznie zapraszam. E, oczywiście kciuki jak zawsze w górę, serduszka, zostawiajcie komentarze. Ja na wszystkie komentarze postaram się odpowiedzieć, tak jak już wspominałam, w miarę możliwości czasu. E, ale żadnego komentarza nie pomiję, nie pominę i bardzo, bardzo dziękuję za, za dzisiejsze wideo i do usłyszenia w kolejnym odcinku.